Siemano, z tej strony Eryk Erykowski i witam was w kolejnym odcinku z Guany! Tak, dzisiaj nagramy sobie Guany. Fajne to. I gramy na easy. Teraz sobie troszkę więcej przejdziemy, bo ja wtedy się tej gry bałem, nie? Bo jeszcze tak nie do końca ją pojmowałem i się jej bałem troszkę i dlatego tak jest. No normalu, nie no, na easy zagramy jeszcze. To wam coś pokażę. Przejdę tam dalej do piwni. Pokażę wam nowy pokój. Jest 1.4 update. Dodali nowe pomieszczenie, nową broń i nowy klucz. No, szybciej. Nie macie tak. Hi. Dobra.
Także powiem wam, że normalnie dzisiaj dosyć ostro.
Szybko. Zmienię sobie czułość.
W górę będzie... Będziecie... O właśnie, wiem, mam pomysł. Napiszcie w komentarzach, czy wolicie wtedy gry, czy gramy spokojnie.
Za mało.
Ewentualnie czy
Jak macie jakieś dźwięki w tle,
nie gramy spokojnie.
to was bardzo przepraszam.
Taki komentarz, my nie lubimy, jak Świątek wygrywa.
Tej szafki nie otwieram.
Nie no, oczywiście żartuję, bo zaraz będzie na YouTubie Świątek widzi film. Dzięki Vertez. I mówi tak, no to dzisiaj wieczór Vertez tu pojedzie wygrywa na łapeczkę w dół.
No, idziemy se tu.
Oczywiście piszemy, że my najbardziej lubimy, gdy gra ze Świątkiem, ale łapeczkę w dół ma być, nie? Ja wtedy myślę, kurde, Świątek wygrany znowu. No nie, koniec YouTube'a, koniec filmu. <laughs> Także nie piszemy nic takiego oczywiście. Chodzi tylko o ustawienie.
Jezu.
Bo wiadomo, my gramy na kika.
Jestem upośledzony. Jestem po prostu upośledzony.
Okej, coś ktoś chce powiedzieć w komentarzu?
Nie potwierdzam, nie
Jezu, co to był za śmiech? Psychopatki jakiejś. Zaraz wracam. Jestem ponownie, tym razem z mniejszą sensitivity, to się nazywa czułość gry.
Dziękujemy bardzo za oglądanie. I się za zawodami.
Tak, dokładnie. Zaraz sobie tutaj przejdziemy.
Zauważyliście Snapchata.
Tylko muszę pójść po coś do góry. A nie, bo na pułapkę postawiła.
Za udostępnienie tego filmu na Facebooku, żeby na Także będzie bardzo śmieszne. No to kończymy. Na razie i cześć, żółwik.
Potem się zobaczy taki
Patrzcie. Czekamy, aż ona tutaj przyjdzie. Ja sobie idę tu. Ona mnie tutaj nie zobaczy.
Czekamy. No. What the fuck? No. Babka! Babka! Włączę, jak przyjdzie. Jestem zawiedziony, babcia nie przyszła. Bardzo jestem zawiedziony.
O!
A może ona tutaj kurwa jest? O, widzę młotek. Nie ma jej.
To ja tu ładnie na taśmę widzę. Normalnie.
I ja ją gdzieś słyszę. Jestem zawiedziony. Czekałem pół godziny, żeby ona przyszła, a ona nie przyszła. Jestem tak zawiedziony, że kurwa zaraz się zabiję. Nie dosłownie. Wychodzimy se.
Nie. To nie są odpowiedzi, po prostu
Ona gdzieś indziej jest. A tylko nie wiem gdzie. Dawno bym już przeszedł, tylko ja się cykam. Że ona jest tam, pod spodem.
No.
Tak, trzema palcami.
Ale nie ma drugiego, nie? Coś to nie potrafi.
Nie wiem, gdzie ona jest. Ja się boję, że ona jest tam. A ja uciekać nie mogę, bo tak mi tnie to. Widzicie? Poruszyłem i ona jest już tu, kamera.
Power. Jaki
A zrzucę to. Albo nie.
Ej,
Ona gdzieś jest. Ona otwiera drzwi. Tylko nie wiem, gdzie one są zamknięte. To były chyba u góry drzwi, w łazience.
Co ja zrobiłem? W kosmos poleciałem.
O, nowe pomieszczenie!
O nie.
Co to jest?
Kurde, nie wziąłem czegoś, żeby ją przywołać tu. Można sobie, już wam mówię, jaką broń można złożyć. To jest broń, która się nazywa shotgun. To jest taki pistolet, jakby ktoś nie wiedział. To jest shotgun i tam są trzy amunicje do niego. Na easy zatrzymuje... Na easy hamuje ją to na 2 minuty. Na normalu na minutę. A na hardzie i na tym, i na extreme zatrzymuję ją na 30 sekund. To jest za mało dla mnie. Dlatego ja nie ten... Nie gram na extreme ani na hardzie. I pokazałem wam już to pomieszczenie, więc już będę kończył nagrywanie, bo ja chciałem tylko pokazać to pomieszczenie. To auto oczywiście jest interaktywne. Do bagażnika potrzebujemy car key, który jest gdzieś. Gdzie ona jest? Nie wiem. Słyszę ją, ale nie wiem, gdzie jest. Dobra. To ja, moi drodzy, kończę nagrywanie.
To nie jest zwykła zabawa. To twój kot przygotowuje się do dorosłości. Uczy się, jak polować.
Gówniane reklamy. Dobra, moi drodzy, ja będę kończył już. I oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, o dzwoneczku, o łapce w górze, bo jak będzie więcej niż 10 łapek w górę, no to nagram sobie to i powiem wam, że zrobię sobie odcinek, w którym będzie shotgun złożony. I oczywiście kusza nasza droga. Dobra, to ja będę się z wami żegnał. Do zobaczenia, pa i cześć!